Okej. Black Desert Mobile. Trzecie podejście. Tam miałem jeszcze w międzyczasie jakieś podejścia, ale to właściwie nieistotne w tej chwili. Chwila, parę minutek sobie pykniemy, może coś się dowiemy, może coś się fajnego wydarzy. W międzyczasie byłem już w grze, także coś tam sobie odklikałem. Chciałem sprawdzić, czy to w ogóle dzisiaj jest sens się logować. Aha, zbiory. Doszedłem do tego, że tu są jakieś zbiory. To jest niesamowite po prostu. <laughs> Harvest. Harvest total. Dobra, i weźmiemy plant, bo mamy jeszcze. Confirm, confirm. Confirm, confirm. Confirm. Mogłem wziąć plant all, ale chciałem się pobawić. Change it better heroes. Manage. Wow. Breed. Two horses to breed. Okej. Change skills. Brains. Okej. Tego nie będę robił, bo to jest jeszcze dla mnie za wcześnie na takie decyzje. 10 small potionów chwyciłem. Workersów nie potrzebuję, bo tutaj mamy no, za mało rzeczy jeszcze. Już teraz wiem, po co się zbiera te wszystkie crafty normalnie. Ancient Ruins. Quick Join. No to spróbujmy. Nie byłem tu jeszcze. Aha, za mało CP. Z CP tu jest problem, bo ja jeszcze nie do końca wiem, jak sobie to CP upgrade'ować, żeby było więcej. A tak naprawdę to train skill psa. Bo jest tu sporo opcji, naprawdę sporo opcji, których ja nie znam. Gram w tę grę pierwszy raz. Nie grałem ani PC-ową wersję, ani żadną inną wersję. To oczywiście pay to win, jakieś rzeczy, które mnie nie interesują. Mam 210 tych, ale na razie nie wiem, jak to, z czym to jeść. Dlatego nie będę tego jeszcze kupował. <clears throat> W przyszłości na pewno za te perły coś tam się będzie kupowało. Enhancement. Wpadło mi fajne coś. O co tu chodzi? Aha, do transferu. No dobra, to nie będziemy się zastanawiać chyba, nie? A, nie mam co. Dobra, to po co mi to kazało robić, skoro się nie dało? Możliwy enhancement. Tak, spróbujmy. A, sukces 100%. Zróbmy jednorazową akcję. Czy jeszcze raz? 63, spróbujmy. Tak jest, plus 6. Dobra, na huntach też się jeszcze nie znam. Tu jest jakiś boss. Next reward 5 Ancient Goldów. Ale bossa chwilowo mi się nie chce robić. Szczególnie na tierze drugim, gdzie ja ledwo przeszedłem tier pierwszy, w sensie pierwszy level bossa. Jeszcze jestem za słabiutki. Co z tymi campworkerami? Town Hall. Aha, okej, czyli trzeba upgrade'ować. Co się dzieje? No niestety, miączą już coś tam.
The villagers haven't been able to evacuate.
To nie.
You're willing to go?
Nie kłóćcie się tam.
The villagers haven't been able to evacuate.
<laughs>
You're willing to go? Let's
To oddaj. Oddaj jej. Dobra, włączymy sobie muzyczkę, to może nie będziemy tego słyszeć wszystkiego. Domi, czy możesz jej nie dokuczać? Mamy 446 CP. Wow. Ala, nie psuj!
Word around town is that you've Defeated. They're here. More goblin invaders are here.
<laughs> Po co mi to tutaj przyniosłaś? Nie zabieraj jej.
The goblins are making such a mess.
Po prostu buduj swoją trasę obok. Nie musisz razem z nią budować. Macie bardzo dużo klocków. 460. A ja mam 440, także nie jest źle. No spoko, no naprawdę podoba mi się to, jak to się tłucze. Chociaż nie lubię KS-owania i tutaj wszystko wchodzi temu, kto zabija. Żeby coś jeszcze ściął, jakieś drzewo, coś wykopał. Nic tu się nie dzieje. O! Jest drzewo. Jakiś krzaczek. Spoko, spoko. Kota głodzi.
You truly are amazing.
Barely have any troops left in the village. Can you chase them away?
Płytki mi jakieś wypadły i 2 CP więcej mam. Przelecę się po miejscówkach. Może coś tutaj się da wyciąć. O! Tu jest jakiś ważny. <laughs> Bo jednego moba chciałem tylko ubić. Auto mi się włączyło, czy co?
Someone I saw at Wrong Castle.
Dobra, lecimy dalej, bo to widzę, że normalnie auto. Samo bije. Nie samo bije bramie. Gdzie jest auto, że się samo uruchomiło? A tu! Okej, ale jaja, jest auto. No spoko. Czyli to jest gra do pracy. Można sobie włączyć i samo będzie grało. Bajka. Znaczy, nie wiem, czy bajka, no. Niektórym to się podoba, niektórzy to nienawidzą. Ja generalnie jestem nastawiony, że skoro są już gierki mobilne, można sobie elegancko tłuc w pracy i żaden szef nie widzi ani nikt, to dlaczego nie? Przez przypadek mi się nacisnęło, ale ja...
Everything changed after we went. The chief always said words that ring true to me now that I'm being judged for not doing enough.
Można troszeczkę podgłosić w takim wypadku. W takim razie.
The goblins are attacking the village!
Włączyłem auto, a to w ogóle... Słucham! Alu, nie psuj jej! Dobra, widzę, że pograłem.
Goblins kidnapped the villagers!
Rybo, chodź tutaj, chodź! Chodź, rybko, chodź! No dobra, nie dokończę wam.